Czy w tej sytuacji masz prawo kontynuować manewr wyprzedzania?
A co ja wyprzedzam ten autobus, ale to zwróćcie uwagę na jedną rzecz. <clears throat> Jeżeli, można jeszcze raz ten filmik pokazać? Damy radę, czy nie? Zwróćcie uwagę. Pamiętajcie o tym, że kierowca autobusu, no to fajnie, fajnie jest to pokazane, bo kierowca autobusu spokojnie z tego miejsca wyjeżdża. To jest długi autobus, zwróćcie uwagę, przegubowy autobus, prawda? Jestem w trakcie wyprzedzania tego autobusu. Ja osobiście zwolnię, zmniejszyłbym prędkość, bo kierujący tym autobusem ma prawo wjechać na jeden pas, a później będzie wjeżdżał na drugi pas. W związku z tym, jeżeli ja będę przewidywał taką sytuację, to ja sobie zawczasu wytracę prędkość. Myśmy sobie wczoraj mówili na tych zajęciach, że widząc stojący autobus w obszarze zabudowanym, mówimy o autobusie komunikacji publicznej, mam zmniejszyć prędkość i mam być przygotowanym do takiej sytuacji. Ustąpię jemu pierwszeństwa, no bo on to pierwszeństwo, pierwszeństwo ma. Kierowca autobusu widać ewidentnie, że wjeżdża na prawy pas, to ja sobie lewym pasem będę mógł przejeżdżać. Gdyby był tylko jeden pas, no to wtedy bym zatrzymywał się na wysokości tego, tego autobusu.